Brawl Stars, Brawl Stars to życie.
Dobra, otwieramy skrzynkę. Mega box. Dobra, otwieram. Mamy kruka!
Wstawaj, Przemek, zesrałeś się. Wszyscy zadymiarze moi. <laughs> Ale Brawl jest dobry. <laughs> Ale bym chciał jakąś legendę w końcu wlosować. Ja pierdzielę. Ciekawe, jak chłopakom w ogóle idzie w tę grę. O, cześć stary!
Siema.
Właź, cześć! Tak.
Siema.
Cześć stary, właź.
O.
W końcu normalnym sposobem przychodzisz.
Co? O. Gramy, gramy w Brawla?
Wbijaj. Siadaj.
Jezu, tyle na to czekałem.
Czemu oni mnie zabijają cały czas? O co z nimi chodzi?
No bo musisz się bardziej starać.
Kurde no! Stary, staram się opór, no!
No zobacz jak u mnie, no patrz, ja mam pucharków.
Dlaczego ty masz tyle pucharów?
No bo gram cały czas, mówię ci.
Ile już?
No dzień i noc.
Ale przestań pieprzyć głupoty, gram cały czas i nie mam nic, no!
Boże, stary, uspokój się, to tylko gra.
Nie uspokoję, bo cały czas gram cztery dni w jedną grę!
Jezu, to tylko gra!
I mam zero pucharów!
Boże, stary!
No gdzie idziesz? Chodź!
A! A!
Przemek, wracaj w tym momencie, pomóż mi! Jezus Maria! Kurde! Kurwa, jak można? Jezus Maria! Przemek, chodź tu!
Two thousand years later.
Nienormalny jest! Żaden Brawl Starowiec nie przejedzie obok mnie. No on biegnie z Brawl Starsem, tak nie można, ej! No nie może być! Przekroczył prędkość grając w Brawl Stars.
Kurczę, jaka ta gra jest fajna.
Ej, chwila, a co to? Nielegalne granie w Brawl Stars?
Uuu, dawaj, dawaj, zadymiarze, dawaj! Ok, ale fajnie! Kowockie.
Ej, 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 stop!
Co jest?
Nie wolno grać przechodząc przez ulicę, szczególnie w Brawl Stars.
Przepraszam bardzo, naprawdę nie chciałem.
No ja myślę.
Ja nie wiedziałem, co zrobić.
I chyba dobrze wyszło.
Pamiętaj, że możesz wygrać Mega Boxa do Brawl Stars. Wystarczy, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem, w komentarzu napiszesz, na jakim telefonie grasz w Brawl Stars i zaobserwujesz mnie na Instagramie, bo tam na Instastory pojawią się wyniki. Link w opisie. Zobacz także inne moje filmy, które wam się teraz wyświetlają. Do zobaczenia.